Synu mój umiłowany, to ja, Twój Bóg, przychodzę dziś do Ciebie ze słowami miłości, radości i obietnic nadchodzącego czasu błogosławieństw. W tym roku wielkie rzeczy wciąż się wydarzą w Twoim życiu. Doświadczysz mojej ręki działającej tak, jak nigdy wcześniej. To będą chwile uzdrowienia, odnowy, cudów i obfitości. Nigdy nie zapominaj, że masz moc całkowicie odmienić swoje życie. Mogę sprawić, że będziesz prosperować w każdej chwili. Mogę dać Ci spokojne noce snu, bez ciężaru na sumieniu. Mogę przemienić Twoje finansowe zmagania i niedostatek końca miesiąca w obfitość, jakiej nigdy wcześniej nie widziałeś. Dobrobyt puka do Twoich drzwi, ale to Ty musisz je otworzyć. Musisz mi zaufać, by otrzymać wszystko, co Pan ma Ci do zaoferowania. Dziś musisz pozostać tutaj do końca. Czy przyjmujesz z wiarą słowa Boga? Wyobraź sobie, że jesteś wolny od codziennych trosk, dławiących długów i niepewności, które kradną ci pokój. Zobacz życie, w którym twoje marzenia się spełniają, a wszystkie potrzeby są natychmiast zaspokojone. Oferuję ci obietnicę świetlanej przyszłości, w której brak jest tylko odległym wspomnieniem. Nie lękaj się, bo jestem przy tobie w każdej chwili. Pozwól mi prowadzić twoje kroki i otwierać drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Pamiętaj, moja moc jest nieskończona, a moja miłość do ciebie bezwarunkowa. Napisz 51 51, aby pozwolić Bogu działać w twoim życiu. W nadchodzących dniach wydarzy się coś niezwykłego. Poczuj emocję przepływającą przez każdą komórkę twojego ciała, bo twoje długi zostaną całkowicie wymazane, jak tablica starta do czysta. Moja potężna ręka jest gotowa działać na twoją korzyść, wylewając falę finansowej wolności na twoje życie. Wyobraź sobie, że jesteś wolny od przygniatającego ciężaru długów, od stałej presji uciskającej twoje serce. Ten ciężar zostanie zdjęty z twoich ramion, pozwalając ci znowu oddychać. Tak jak utalentowany artysta usuwa niepożądane ślady, tak ja jestem gotów spłacić wszystkie twoje długi. Nie pozostanie po nich żaden ślad w twoim życiu. Otrzymasz nowy początek, nową szansę, by żyć bez cienia zadłużenia. Pozwól sobie znów marzyć, bo więzy, które cię trzymały, zostaną zerwane. Wyobraź sobie życie, w którym twoje finanse są zrównoważone i dostatnie, gdzie każdy krok otacza obfitość, która przelewa się z Twojej drogi. Twoja podróż będzie oświetlona światłem. Poczuj wdzięczność płynącą z serca, bo to ja, Twój Bóg, sprawiam, że to wszystko staje się możliwe. Dla mnie nie ma nic niemożliwego. Zaufaj mi i zobacz, jak Twoje długi znikają na Twoich oczach. Napisz 12 12, jeśli wierzysz, że Bóg jest mocą. Umiłowani, pokój Pana niech będzie z wami wszystkimi. Dziś chciałbym, byśmy wspólnie rozważyli psalm pełen pociechy i nadziei. Psalm 23, wersety 1-3. W tych wersetach znajdujemy potężne słowa, które przypominają nam o opiece i miłości naszego dobrego pasterza. Psalm 23 zaczyna się tak. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. To stwierdzenie jest głębokie i pełne mocy. Gdy mówimy, że Pan jest naszym pasterzem, uznajemy Jego autorytet nad naszym życiem, Jego przewodnictwo i stałą troskę. On jest naszym przewodnikiem, tym, który prowadzi nas bezpiecznymi ścieżkami i chroni przed niebezpieczeństwem. Gdy mówimy, że niczego nam nie braknie, uznajemy wystarczalność Boga w zaspokajaniu wszystkich naszych potrzeb. On jest obfitym dawcą, który zaspokaja nasze braki materialne i duchowe. W Nim znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, by żyć w pełni. Werset drugi ukazuje obraz troski i zaopatrzenia. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad spokojne wody. Wyobraź sobie stado owiec prowadzone na zielone łąki i nad ciche wody. To obraz, jaki Bóg pragnie, byśmy mieli w sercu, gdy myślimy o Jego opiece. On zaprasza nas, byśmy odpoczywali na zielonych pastwiskach, symbolu obfitości, dostatku i spokoju. W Jego obecności znajdujemy pokarm dla duszy, duchowe odświeżenie, które nas wzmacnia i odnawia. Prowadzi nas też nad spokojne wody, gdzie możemy ugasić pragnienie i odnaleźć pokój dla niespokojnych serc. Ponadto werset trzeci niesie obietnicę odnowy i Bożego prowadzenia. Odnawia moją duszę, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na swoje imię. Gdy jesteśmy zmęczeni i obciążeni, Pan odświeża naszą duszę. Daje nam odpoczynek, ulgę i odnowienie, przywracając siły, byśmy mogli dalej kroczyć Jego drogą. Co więcej, prowadzi nas ścieżkami sprawiedliwości, wskazuje nam właściwe drogi, uczy, jak żyć w prawdzie i uczciwości wobec Niego i innych.
Ukazuje nam prawdę i uzdalnia, byśmy byli ludźmi odzwierciedlającymi Jego sprawiedliwość i miłość. Drodzy, niech te wersety z Psalmu 23 dotkną naszych serc i napełnią nas nadzieją. Pośród trudności życia możemy znaleźć pociechę i bezpieczeństwo w naszym dobrym pasterzu. On poprowadzi nas właściwymi ścieżkami, zatroszczy się o każdy szczegół i zaspokoi wszystkie nasze potrzeby. Napisz, Pan jest moim pasterzem, by wyznać to z wiarą. Tak mówi Pan. Przygotuj się na wielkie przełomy i błogosławieństwa, które nadchodzą w Twoim kierunku, mój umiłowany. Cudowne niespodzianki czekają na Ciebie. Dobre rzeczy, które przewyższą wszystkie Twoje oczekiwania. W nadchodzących dniach fala dobrobytu i bogactwa popłynie w Twoje życie. Będziesz świadkiem nadnaturalnej mocy mojego przychylnego działania w każdej dziedzinie Twojego istnienia. Pieniądze i obfitość popłyną w Twoim kierunku bez wysiłku, w sposób przekraczający ludzkie zrozumienie. To, co się dzieje, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Ja, Twój Bóg, działam na Twoją korzyść, otwierając drzwi, których nikt nie może zamknąć i dając Ci możliwości. Moim pragnieniem jest, abyś cieszył się pełnią życia i moim zaopatrzeniem. Nie lękaj się, bo prowadzę każdy Twój krok. Kieruję każdą transakcją, każdą negocjacją, każdą okazją, która się pojawi. Zaufaj mi i zobacz, jak bogactwo popłynie do Twojego życia w sposób zadziwiający i niewytłumaczalny. Wszyscy wokół zobaczą moją chwałę i przemianę w Twoim życiu. Zapytają, co się stało? Co się dzieje? A Ty odpowiesz, a to Bóg uczynił. Tam, gdzie wcześniej były finansowe zmagania, teraz będzie dostatek i pomyślność. Doświadczysz odwrócenia losu, które zadziwi wszystkich wokół ciebie. Staniesz się żywym świadectwem mojej mocy przemieniającej twoje życie. Twoje potrzeby będą zaspokojone obficie, a ponadto będziesz miał zasoby, aby błogosławić innych wokół siebie. Napisz cała chwała i cześć Panu, aby to wszystko przyjąć. Efezjan 3:20. Temu zaś, który według mocy działającej w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy myślimy. W tym wersecie spotykamy się z wielkością i nieskończoną mocą Boga. On nie jest ograniczony naszymi ludzkimi ograniczeniami ani naszymi oczekiwaniami. Przeciwnie, idzie dalej, przewyższając każdą prośbę, jaką możemy Mu przedstawić i przekraczając nawet najśmielsze wyobrażenia.
Ten werset przypomina nam, że Bóg nie tylko może, ale pragnie nas błogosławić obficie. Jest gotów działać w naszym życiu w sposób zaskakujący, przekraczający nasze oczekiwania i prowadzący nas dalej, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. On nie tylko zna nasze potrzeby, ale ma moc i pragnienie, by dać nam o wiele więcej niż prosimy. Ta prawda zachęca nas, byśmy marzyli odważnie i całkowicie ufali mocy Boga. On potrafi dokonywać cudów, przemieniać sytuacje niemożliwe i powoływać do istnienia rzeczy, których nigdy nie mogliśmy sobie wyobrazić. Nie ma granic dla tego, co może uczynić w naszym życiu. Napisz: poddaję się Bogu, jeśli w to wierzysz. Raduj się, mój umiłowany synu, moja umiłowana córko. Świętuj przemianę, która dzieje się w twoim życiu. Pamiętaj, że to ja, twój Bóg, kieruję i prowadzę przepływ bogactwa w twoim kierunku. Zaufaj mi, bądź świadkiem manifestacji mojej mocy i miłości w twoim życiu. Idź naprzód z wiarą, determinacją i wdzięcznością. To czas zbierania owoców twojej wytrwałości i zaufania wobec mnie. Przyjmij błogosławieństwa, które nadchodzą i bądź kanałem hojności i miłości, aby błogosławić innych. Przygotuj się, by zostać zaskoczonym, bo to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. Idź naprzód z odwagą i oczekiwaniem, bo twoje życie nigdy już nie będzie takie samo. Jestem z tobą w każdym kroku drogi i razem osiągniemy zwycięstwa, które uwielbią moje imię. Napisz 55 55 i udostępnij ten film tylko osobom, którym całkowicie ufasz. Czy czujesz się rozczarowany lub zwątpiłeś w Boga? Oto 5 sposobów, by bardziej Mu zaufać i wzmocnić swoją wiarę w Jego moc. Numer 1. Pismo Święte. Biblia jest objawieniem Boga dla nas. Dzięki niej poznajemy Jego charakter, obietnice i wierność. Studiując i rozważając Pismo, wzmacniamy naszą wiarę i zaufanie do Boga. Numer 2. Modlitwa i szukanie Bożej obecności. Modlitwa jest sposobem, w jaki łączymy się z Bogiem. Możemy z Nim rozmawiać, dzielić się troskami, prosić o wskazówki i powierzać Mu nasze ciężary. Szukając Jego obecności, budujemy z Nim bliską relację, która wzmacnia naszą wiarę. Do numer 3. Świadectwa i osobiste doświadczenia. Słuchając, jak Bóg działa w życiu innych, jesteśmy zachęceni i umocnieni w wierze. Również nasze własne doświadczenia, Jego opieka, zaopatrzenie i odpowiedzi na modlitwy pomagają nam ufać Mu nawet gdy Go nie widzimy. Numer 4. Poddanie się woli Bożej. Zaufanie Bogu oznacza także poddanie się Jego woli i wiara, że On wie, co dla nas najlepsze, nawet gdy nie rozumiemy drogi przed sobą. To poddanie pozwala nam odpocząć w Jego suwerenności i zaufać Jego doskonałemu planowi. Numer 5. Kultywowanie postawy wdzięczności. Uznając błogosławieństwa i dobre rzeczy, które Bóg nam daje, rozwijamy w sercu wdzięczność. Wdzięczność przypomina nam o Jego nieustannej trosce i wzmacnia nasze zaufanie, nawet w trudnościach. Pamiętaj, że wiara nie opiera się tylko na tym, co widzimy, lecz na zaufaniu do charakteru Boga i pewności Jego obietnic. Te praktyki pomagają nam wzrastać w wierze i ufności, nawet gdy nie widzimy Go fizycznie. Modlitwa końcowa. Umiłowany Boże, dziś stajemy przed Tobą z sercami przepełnionymi wdzięcznością i wzruszeniem. Ze łzami radości dziękujemy Ci za wszystko, co uczyniłeś w naszym życiu. Ty jesteś wiernym Bogiem, obecnym w każdej chwili, w burzach, gdy rozpacz próbowała nas ogarnąć, w każdej łzie, którą otarłeś, przynosząc pociechę i pokój. Ale wiemy też, że nie opuszczasz nas w chwilach pokoju i słońca. Gdy radość przepełniała nasze serca, byłeś tam, prowadząc nasze kroki i obficie błogosławiąc. Jesteś autorem każdego uśmiechu i źródłem każdego błogosławieństwa, które otrzymujemy. Boże, przyznajemy, że często nie rozumiemy Twoich dróg, ale mimo to ufamy Twojej mądrości i bezwarunkowej miłości. Wiemy, że masz kontrolę nad wszystkim i że Twoje plany dla nas są doskonałe. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości i dobroci. Uczyń nas narzędziami pokoju, nadziei i współczucia w tym świecie. Naucz nas kochać tak, jak Ty nas kochasz i wyciągać rękę do potrzebujących. Z serc pełnych wdzięczności dziękujemy Ci, Boże, za wszystko, co uczyniłeś i co jeszcze uczynisz w naszym życiu. Niech Twoja chwała świeci przez nas dziś i na zawsze. W imieniu Jezusa. Amen.